29 styczeń 2021 rok. To właśnie tak to wygląda. Warszawa. Straszyła nas milicja. Nowy komendant jest. Zabrali też auto strajku kobiet, ale jednak dają ludzie radę.
To jeszcze bardziej. Halo?
29 styczeń, Warszawa. Chciałbym znaleźć moją właściwą znajomą Aleksandrę, ale nie mogę jej znaleźć. Aleksandrę K, nie Aleksandrę EU.
Grupa prawna, przepraszam, grupa prawna.
Właśnie tak to wygląda, jak się przyglądam.
Halo, halo, tutaj Wiedźmin. Potrzebujemy miejsca z przodu. Musimy podjechać trochę szybciej, bo zaraz będziemy na końcu, a potrzebujemy być w środku z wami, śpiewać pieśń.
To była.
Homo komando, homo komando, komandosi homo. Jeszcze 15 minut wam pokażę filmu. A co będzie dalej, tego nikt nie wie. Ale wiem jedno, Gestapo się zbiera i wspomnijcie jeszcze moje słowo. Choć nie chcę krakać jak czarny.